Jako że odrobina rywalizacji jeszcze nikomu nie zaszkodziła, to dzisiaj podejmiemy się zaimplementowania takowej w Minecrafcie. Zrobimy to jednak w sposób nietypowy, ponieważ rywalizować między sobą będą nie gracze, a moby, konkretnie pigliny. Inspirując się odcinkiem youtubera o niku TK, każdy z piglinów biorących udział w naszej rywalizacji będzie reprezentował jednego ze 120 najnowszych subskrybentów, a także każdego z grona wspierających na tym kanale. Zadaniem naszych piglinów będzie przejście trzech labiryntów, a pierwszy piglin, który tego dokona, wygrywa. Zanim jednak zaczniemy naszą rywalizację, wróćmy do momentu, w którym wszystko się zaczęło. Problem z piglinami w normalnym świecie jest taki, że po jakimś czasie wszystkie zamieniają się w swoją zombifikowaną wersję. W związku z tym musiałem samonować pigliny ze specjalnym tagiem, który tę mechanikę blokuje. Dodatkowo każdy piglin spawnował się z elementami uzbrojenia, co na dużą skalę wygląda całkiem chaotycznie. Także i z tym trzeba było zrobić porządek. Gdy już udało mi się przygotować w odpowiedni sposób naszych netherowych przyjaciół, nastała najwyższa pora, aby zabrać się za tworzenie labiryntów. Każdy labirynt zbudowałem ręcznie w taki sposób, aby jego wymiary wynosiły 25 na 25 kratek. W jednym rogu znajdował się plac startowy, a w przeciwległym koniec, oznaczony złotym blokiem. W ten sposób pigliny po wejściu na złoty blok mogły zostać teleportowane do następnej fazy lub po przejściu całości na wyspę zwycięzców. Pozostawał już tylko jeden problem i to całkiem istotny. Otóż pigliny nie były zbyt chętne do przechodzenia labiryntu. Trzeba je było czymś zmotywować. Najlepszym środkiem motywacji okazały się niebieskie pochodnie, które naturalnie odstraszają pigliny, powodując, że te uciekają jak najdalej od nich. Same pochodnie wyglądały jednak mało estetycznie. Wpadłem w związku z tym na pomysł. A co jeżeli zmienimy tę mechanikę? Tak, aby pigliny zamiast tego uciekały przed innym, wybranym przez nas blokiem. Za pomocą paczek danych byłem w stanie ustawić biały beton, czyli dokładnie ten blok, z którego zbudowałem podłogę naszego labiryntu, jako ten odstraszający pigliny. Efekt był ciekawy. Dodatkowo drogę od placu startowego do punktu końcowego wyłożyłem innym blokiem, aby pigliny w naturalnym odruchu trafiały właśnie na nią. Teraz, gdy wszystkie kwestie techniczne były już rozwiązane, pozostało mi już tylko nazwanie piglinów nikami ponad 100 subskrybentów i wszystkich wspierających oraz ustawienie ich na starcie. Także nadeszła najwyższa pora, aby zacząć naszą rywalizację. Mamy tutaj ponad 120 piglinów w jednym miejscu i za chwilę wszystkie je wypuścimy tym oto jednym kliknięciem niszczącym barier bloka, który znajduje się w tym miejscu. To wszystko za 3, 2, 1, start! No i ruszyli. Pierwszy etap jest całkiem łatwy, także nasze pigliny powinny sobie z nim poradzić bez żadnych przeszkód. Aktualnie na prowadzeniu znajduje się Łukasz, który biegnie prosto do mety na tym naszym pierwszym etapie. Zobaczymy, czy mu się to uda.
Nope.
Jednak zawrócił. Aczkolwiek teraz rozmyślił się, doszedł do drugiego etapu. Dosłownie chwilę po nim Poketrener również się tutaj znalazł. Łukasz w dalszym ciągu na prowadzeniu, ale teraz jednak mimo wszystko <laughs> zawraca się, nie wiem dlaczego. Gdzie ty idziesz, Łukasz? Skubańcu jeden. Na drugim etapie znajduje się aktualnie coraz więcej piglinów, mamy już ich tutaj z 10, 20, zaraz pewnie będzie z 30. Tak jak powiedziałem, pierwszy etap jest bardzo prosty, dopiero od drugiego zaczyna się prawdziwe wyzwanie. Na prowadzeniu znajduje się aktualnie Grzegorz Paczka, czyli jeden z naszych wspierających, który bierze udział w tym wyścigu piglinów i biegnie on prosto do mety, bez nawet chwili zastanowienia, ale teraz się zawrócił. W tym momencie Cox wyprzedził naszego kolegę, dokładnie Cox Ember 225 i on już znajduje się na trzecim etapie, biegnie ścieżką prosto do mety i wraca się z powrotem na start i znowu biegnie tą ścieżką. Dołączył do niego także Michał. Na drugim etapie coraz więcej piglinów, część także przechodzi już do trzeciego etapu. Tymczasem, no na pierwszym zostało już koło 40-50 piglinów, także jest ich tutaj coraz mniej, coraz większa część tych piglinów radzi sobie jednak i przechodzi przynajmniej do drugiego etapu. Korzystając z okazji chciałem powiedzieć, że i wasz nick może się pojawić w następnym odcinku z tego typu rywalizacji. Aby mieć na to chociaż małą szansę, wystarczy jedynie zostawić subskrypcję na tym kanale. Pamiętajcie także, aby ustawić subskrypcję jako publiczne, bo prywatnych niestety nie widzę. Jeżeli jednak chcecie mieć 100% pewności, że nie zabraknie was w kolejnym odcinku z tej serii, możecie zawsze dołączyć do grona wspierających. Wśród tego całego zamieszania udało mi się wypatrzyć także jednego ze wspierających, czyli Pieja, który kręci się w oku tego etapu kończącego drugi poziom, ale teraz niestety się wrócił i chyba jednak nic z tego. Na trzecim etapie natomiast najdalej jest aktualnie Cox Ember, który gdzieś tutaj krąży, gdzieś tutaj krąży w tej drugiej połówce labiryntu. Niestety nie może jeszcze znaleźć swojej drogi i to wykorzystuje Maniura, którego wyprzedza, przynajmniej na moment. W kierunku mety natomiast zmierza Ania i to ona znajduje się najbliżej i ma szansę to skończyć? Nie, Ania uznała, że jednak nie chce kończyć tego wyścigu. <laughs> Może Adamowi to się uda. Znajduje się dosłownie tutaj, dosłownie na mecie i właśnie w tym momencie Adam zakończył nasz wyścig. Adam na pierwszym miejscu, w dalszym ciągu jednak nadal drugi oraz trzeci stopień podium są puste, także jeszcze dwa pigliny się tutaj zmieszczą. A może to właśnie PA? Może to właśnie nasz wspierający, który aktualnie jest najbliżej mety ze wszystkich.
wejdzie na to drugie miejsce, chociaż teraz zakręcił. To było naprawdę bliskie, dlaczego? Mamy tutaj z kolei także drugiego wspierającego, tymczasem Pocket Trener na drugim miejscu. Chciałem już powiedzieć, że Grzegorz Paczka, który również jest jednym ze wspierających, miał szansę zakończyć ten wyścig, ale mu się to ewidentnie nie udało. Zostało ostatnie miejsce na podium i prawie zajął je bestseller, ale dosłownie na 10 cm przed metą się rozmyślił. W międzyczasie na pierwszym etapie zostało już zaledwie kilka piglinów, w tym m.in. Mówion, który na pewno napisze jakiś komentarz na temat tego, jakiego piglinowi nie poszło. Ale zobaczmy! Bo tutaj Łukasz właśnie w tym momencie ukończył nasz wyścig jako trzecia osoba na podium. I w ten właśnie sposób zapełniliśmy całe nasze podium. Na pierwszym miejscu Adam, na drugim miejscu Pocket Trener, na trzecim miejscu Łukasz. Pozostałe pigliny w dalszym ciągu mają możliwość ukończenia naszego wyścigu, naszego labiryntu. Jednak no już wszystkie miejsca na podium są zajęte, jedyne co to trafią na wyspę zwycięzców i będą mogły sobie tutaj po prostu w kółko wokół takiego mini labirynciku pobiegać. Tymczasem przez cały czas trwania naszego wyścigu ani Jaru, ani Kulfon nie wyszli nawet z tego naszego startu, także ewidentnie im coś nie poszło. Także w ten oto sposób kończy się nasz wielki wyścig piglinów i ja osobiście myślę, że to było naprawdę ciekawe, udane doświadczenie. Zwycięzców oczywiście mamy tam z tyłu, za nami stoją sobie dumnie na podium, natomiast te nieco mniej fortunne osoby mamy z drugiej strony. Nadal szukają wyjścia z labiryntu. Ten odcinek natomiast będzie się już powoli kończył, jednak nie martwcie się, ponieważ już niedługo czekają nas kolejne wyzwania z nieco innymi mobami. Na wszystko mam oczywiście już swoje plany, tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć!